Dzień dobry. Głos powrócił do normalności. Prawie do normalności. Tak zawsze stoję tutaj na tej mojej kolejowo-rowerowej ścieżce i zastanawiam się, w prawo czy w lewo, w prawo czy w lewo. I jak idę w lewo, to tam będzie wschód słońca. Oj, jeszcze długo do wschodu słońca. A tutaj będzie taki właśnie cień. I tak się zastanawiam, w którą stronę iść. Zawsze jest to samo. Zawsze jest to samo. Te ścieżki są tak piękne. I tyle zawsze przychodzi mądrych myśli do mojej głowy. Naprawdę mądrych myśli. Zastanawiałam się, co to wczoraj, no może jednak zwycięży ta strona. Zastanawiałam się wczoraj, co było powodem tego ochrypnięcia, tego, tej niemocy w mówieniu. I tak przeżywałam chyba wczoraj ten pogrzeb mojej Wiesi, bo to było wczoraj. Nie mogłam być, bo to drugi koniec Polski. I tyle jeszcze niewypowiedzianych rzeczy, które, które tkwią tutaj. Tyle tego smutku, który, który jest jakoś tak niewyrażony. Dzień dobry przede wszystkim o poranku. Dzień dobry w promieniach słońca. Dwudziesty ósmy dzień, kochani. Dwudziesty ósmy dzień. Jeszcze tylko, no razem z tym to trzy marsze poszukiwania, odszukiwania. Jest dziesięć stopni na dworze, także dzisiaj sweterek ubrany, ale nie ma wiatru, jest bardzo przyjemnie. Nie ma wiatru, ale znając jego, jego fikuśny charakter, to jak coś się we mnie dzieje, to on się pojawia. Szukałam zielonych szyszek, a tutaj tyle, tyle zielonych, tyle zielonych szyszek. Można iść i szukać, jak nie jabłka na ocet, to szyszki. I jeszcze będzie z szyszek ocet. No, ale to nie na tym kanale będzie ocet, tylko na innym. A to moje maszerowanie. Ale to moje maszerowanie poranne nie ma znaczenia na którym kanale. Znaczenie ma to, że, że pokazuje drogę. A na tej drodze jest wszystko. Na tej drodze są i jabłka, i szyszki. Na tej drodze są i radości, i smutki. I tak Jestem, kochani, w takim miejscu, gdzie każdy film, bez względu na to, jaką on ma długość, wgrywa się ponad trzy godziny, więc wczoraj wpadłam na świetny pomysł, że wsiadam w auto i, i jadę do mojej miejscowości urodzeniowej. I tam jest dwadzieścia minut pyk i wszystko jest wgrane. Tak. Ale wiecie, człowiek się uczy, uczy się na drodze. Uczy się na drodze. Wczoraj właśnie siedząc tak w samochodzie, gdzie, gdzie przez te dwadzieścia minut wgrywał mi się film, przyszła do mnie właśnie kontrola, właśnie ta kontrola, która stała się tematem na dzisiejszą siódemkę. Stałam i patrzyłam na dwa, stałam, siedziałam w aucie i patrzyłam na dwa drzewa, które tak obok siebie ładnie wyrosły. I na jednym wyglądały jak bliźniacze drzewa, a na jednym była zdarta kora w formie takiego prostokąta. I zaczęłam sobie zadawać pytania. Kto to zrobił, jak to zrobił, po co to zrobił? I przyszło mi, po prostu mi przyszło. Po co ci ta kontrola, po co ci to wiedzieć? I tak właśnie powstał temat na dzisiejszą siódemkę. I zobaczymy, co popłynie. Zobaczymy, co dzisiaj przyniesie moja poranna wędrówka, moje poranne maszerowanie. Jeszcze jest tak pięknie i cicho, bo wszystko śpi. Wracałam wczoraj do domu, to już te maszyny tartaczne tylko było czu, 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 czu. Ostatnie moje maszerowanie, które odbywało się tutaj, na tych ścieżkach, pokazywało mi problemy z oczami. Szłam tymi moimi, moją autostradą, właśnie tą autostradą i zastanawiałam się, co takiego jest we mnie, czego ja jeszcze nie wiem, bo oropiały mi oczy. Jestem tutaj już jakiś czas i nic się nie dzieje, pracuje tartak. Dookoła, dookoła unoszą się pyłki trocin i, i zapach żywicy. I to nie to jest, było przyczyną. To nie to było przyczyną zapalenia oczu, gdzie, gdzie rano wstając miałam problemy, żeby je otworzyć. I tak samo to jest, i to trwało, to trwało naprawdę jakiś czas. Pracowałam długo z moimi oczami i teraz wszechświat znowu postawił mnie W doświadczeniu, jak to nazwać? Sprawdzającym. Sprawdzającym. Nie dzieje się nic. Dlatego śmiem twierdzić, że jakieś uwolnienia zostały poczynione. Teraz idę drogą. W większości, kochani, ta droga łączy się z przemijaniem. Nie mówię, że ta, tylko to moje maszerowanie. Napisała do mnie wczoraj moja jedna kochana duszka i mówi, wiesz, taki rezonans nastąpił z twoim dwudziestym szóstym maszerowaniem, że siedziałam i płakałam. Śmieję się, że to pole jest takie mądre. I ono wie, kiedy chce, kiedy chce coś przekazać, kiedy chce przekazać wszystkim naraz, a kiedy chce, abyśmy znaleźli rezonans. Odwrócę wam trochę na ten piękny las, który jeszcze śpi, jest przed wschodem słońca. Ale jak widać po twarzy, gdzieś te promienie, które jeszcze są niewidoczne, są, po prostu są. Dzień dobry. Jak dobrze młodym być i z plecakiem wędrować. Trzy. Trzy. Jakże dla siódemki szczęśliwa liczba. Jak dobrze nam wędrować, a tu, kochani, po czwartej, w pół do piątej zaraz. I taki cichy las. Tylko trzy rowery, trzy głosy. I zmienia się zupełnie już inna akustyka, inny odbiór i już słychać ten, nazwałabym to hałas, który zakłóca. Zakłóca, bo jesteśmy takimi zagłuszaczami. Minutka transformacji.
Dlaczego dobrowolnie godzimy się na to, żeby zamierało w nas życie? Dlaczego nie podejmujemy kroków, żeby zmienić, żeby wyjść z tych wszystkich e, dyskomfortów, które nazywają się nerwicą, depresją, odrzuceniem, odsunięciem, odizolowaniem? Czemu dobrowolnie zamykamy oczy na naszej ścieżce i nie chcemy przyjmować życia? Co to dzisiaj za ptak nas wita? No to głęboki wdech i wydech. Taki mój, taki wasz. I las. Taki nie po deszczu. Taki jeszcze ani przed deszczem, ani po deszczu. Może dzisiaj już będzie troszkę, troszkę inna pogoda. Może już przestanie to słonko tak mocno grzać. Jeden kocha słońce, drugi kocha wiatr. I tak jest prawidłowo. A ludzie chcą kontrolować i wiatr, i słońce. Co to dzisiaj za ptaszek? Daje znak, że jest. Czego jeszcze nie wiesz, Małgorzato, dzisiaj? Czego nie wiesz teraz? Co się budzi? Hm. Co się budzi? Wyłączę trochę, pójdę w ciszy moją drogą pomiędzy. Poczekamy, aż wzejdzie słońce i włączę się jeszcze za jakąś chwilę. Bo, kochani, te filmy z tych moich dróg robią się coraz dłuższe, bo kończy się moja transformacja, ta świadoma na wizji, i ciało pokazuje coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Co się przetransformowało, co przychodzi, co jeszcze czeka.
Co jeszcze czeka? Kolejna partia kolorowych kredek. Drzewo numer, nie wiem ile, osiemnaście czy siedemdziesiąt osiem? Nie wiem. Znam już te pomarańczowe kropki i zielone, które są stawiane na drzewach, bo dokładnie te kropki widzę na tych ułożonych, powalonych stosach pociętych drzew. Można tak usiąść, kochani, na ściętym pieńku, patrząc przed siebie w dal, wchodzić coraz głębiej i głębiej w siebie, doświadczać. Dzisiaj mam długi rękaw, nie pokażę wam dreszczy, które się pojawiły na moim ciele. Ale fajnie, co? <laughs> Tak, ale fajnie. A ja cała dreszczata. W niebieskim swetrze i w złocie dziurawca. W złocie i w błękicie. I chyba to tak jest, bo naprawdę oblał mnie dreszcz, że trzeba czasami iść dwadzieścia osiem dni, żeby zobaczyć, dlaczego w pierwszym dniu pojawił się niebieski i żółty, złoto i błękit. Dlaczego? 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 dwadzieścia osiem dni, dwadzieścia osiem długich maszerowań. Zawsze wam powtarzam, że rozwiązania przychodzą. Prędzej czy później przychodzi rozwiązanie. Tak, prędzej czy później przyjdzie rozwiązanie. <clears throat> Dlaczego niebieski? <clears throat> Właśnie. Dlaczego niebieski? Może trzeba więcej wyrażać siebie. Może trzeba jeszcze dogłębniej, jeszcze mocniej wyrażać siebie. Dlaczego żółty? Wczoraj mówiłam o żółtym.
Dlaczego złoty? Bo to ta łączność. Dlaczego błękit? Tyle tego błękitu dookoła nas, kochani. I znowu całe pole, całe pole dziurawca. Czasami warto zboczyć z tej utartej ścieżki, wejść gdzieś w bok, wejść w las, zatrzymać się. Zobaczcie, jak pięknie. Posiedzieć sobie na tych powalonych pieńkach, pomedytować i zawsze przyjdzie rozwiązanie. Zawsze. A to słonko jeszcze nie wschodzi, jeszcze trochę do wschodu słońca. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze trochę pomaszeruję. Jeszcze trochę pozdobywam wiedzy i umiejętności odkrywania siebie. Jeszcze gdzieś to, <clears throat> jeszcze gdzieś to coś tam w tym gardle siedzi i się budzi. Tak daleko trzymam, będę słyszalna. Nie mam dzisiaj słuchawek ani w kieszeniach, ani w ręce, ani w uszach. Ale co? Kto ma usłyszeć, ten usłyszy. Czasami mówię i zrywa się wiatr i też nie słychać. Czy każdy jest gotowy na transformację? No nie, no nie. Czy każdy jest gotowy, żeby słuchać filozoficznych wywodów Małgorzaty? No nie, no nie. Ale wierzę, że przyjdzie taki czas. Za rok, może dwa, a może za parę lat. Że będzie to zrozumiałe, że to głębokie chodzenie pomiędzy, takie właśnie pomiędzy, moje pomiędzy, kochani, pomiędzy jednym a drugim punktem i bycie w tej przestrzeni transformacji będzie zrozumiałe dla każdego, bez wyjątku, dla każdego. Że każdy zrozumie, czym jest informacja, która przychodzi, która zapisuje się w ciele, która uwalnia, albo ta, która blokuje i koduje. Każdy zrozumie, jak ważna jest energia, która, która drga. Całe ciało drga, wszystko drga, każda komóreczka i łączy się z tym wszystkim, co spotka. Czasami bardziej świadomie, a czasami nie. Chodźcie trochę bliżej. Czasami tak, a czasami siak. Ale zapach. Ale zapach.
A słońce sobie śpi. I wszystko ma w nosie, że Małgorzata idzie i czeka na pierwsze promienie słońca. Wstawaj, słonko, wstawaj. Przebarwia się już niebo. Już się robi tak fioletowo-błękitnie. Tak fioletowo-błękitnie, czyli odtąd. A za chwilę będzie w dół. Na razie jest ta godzina niebieska. Zawsze zastanawiałam się, jakie to jest dziwne połączenie niebieski i żółty. Ale będąc takim, będąc takim samoukiem malarskim, takim malarzem, który tworzy, nie ucząc się nigdy malowania, zobaczyłam, jak piękne połączenie tworzy właśnie niebieski i złoty, niebieski i błękitny. Kolory mówią, wszystko mówi, tak? Gwiazdy <laughs> mówią, kolory mówią, drzewa mówią, drzewa nawet śpiewają. Wystarczy tylko ucho przytknąć i już się wie, słyszy się, jak wędrują soki. Ktoś sobie powie, co ta idzie i bredzi? <laughs> Wcale nie. Posłuchajcie. Posłuchajcie, jak mówią drzewa, jak śpiewają kamienie. Jak biorę moje kryształy do ręki, przykładam do ucha, jak szumi. Dlaczego jak przyłożysz muszelkę do ucha, to słyszysz? A kuku, a kuku. Idziemy dalej, kochani. Jeszcze poczekamy chwilę na ten wschód. Trochę jeszcze nieba o poranku i tego koloru, który kładzie się na chmurach. Tak, budzi się dzień, kolejny piękny dzień. Za co dzisiaj jesteś wdzięczny? Za co ja dzisiaj jestem wdzięczna? Jaką barwę dzisiaj wchłonę? Będę dzisiaj radością czy smutkiem? Co dzisiaj odkryję? Komu podam rękę, kto poda mi? Codziennie rano zadaję sobie te same pytania. Codziennie wieczorem, kiedy <laughs> zasypiam szybciej niż zachodzi słońce, odpowiadam sobie na te pytania.
A potem skończy się wyzwanie i będę jeszcze przez tydzień czasu wstawała o czwartej, bo organizm się przyzwyczaił do, do pewnych schematów. Jeżeli tam było osiemnaście, to razem dało dziewięć. Jeżeli tutaj jest czterdzieści pięć, to też daje dziewięć. dziewięć to zakończenie pewnych etapów w życiu. A słonko uparcie jeszcze sobie śpi. Jeszcze może bierze poranną toaletę. A zmiana ścieżki, żeby nie było tak ciągle tak samo. Zmiana w oczekiwaniu na wschód słońca. Trochę, trochę głębokiego lasu. I kolejne partie, które odpadają, tym razem z brzozy. Całkiem suche. Całkiem suche. Ach, papa. Kochani, jeszcze będę maszerowała, będę czekała na ten wschód słońca, ale jeżeli dzisiaj chmury nie pozwolą nam zobaczyć tych pierwszych promieni, to mówię Wam do zobaczenia. Do zobaczenia o jedenastej jedenaście. Jeżeli będziecie to słuchać i ten film uda się wgrać jako pierwszy. A potem zapraszam Was na jutro, na kolejny dzień mojego maszerowania. A teraz idę jeszcze tam w głąb tego lasu, żeby podoświadczać siebie. A Was jeszcze pewnie odwrócę, jak będzie to słoneczko, na pierwsze promienie słońca. Buziaki. Tam, kochani, wschodzi słonko. Mówię Wam dzisiaj do jutra z tej strony kamery. A raz jeszcze buziaczki dla Was.